Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, pokój i dobro. Patrząc na świętego Ojca Pio, na jego duchowość, chcemy uczyć się na podstawie tego świętego, jego myśli, jego przeżyć, jakimi powinniśmy być sługami, wyznawcami, naśladowcami Pana Jezusa w Jego Kościele. Dzisiaj chcemy popatrzeć na posłuszeństwo, tak bardzo miłe Panu Jezusowi, posłuszeństwo, które praktykował święty Ojciec Pio i posłuszeństwo, które także nam jest potrzebne w tej drodze przez życie do nieba. Dziś wielu skłania się ku temu, aby wszelką formę zależności od ludzi uważać za ograniczenie i upokorzenie. Tymczasem już w samą naturę stworzenia wpisuje się zależność od Pana Boga, ale także ze względu na relacje, zależność od innych. Poprzez posłuszeństwo, czyli posłuchanie, szukamy woli Pana Boga, czyli szukamy woli przyjaznej, życzliwej, która pragnie naszej realizacji, która nade wszystko oczekuje naszej dobrowolnej odpowiedzi na Jego miłość, by czynić nas narzędziami miłości Bożej. Kto kocha i jest kochany, ten słucha, czyli staje się posłuszny, posłucha. Pan Bóg tak stworzył serce ludzkie, że musi miłować i do kogoś należeć. Dlatego człowiek, który by siebie tylko miłował i sam sobie wystarczał, byłby najgorszym potworem na świecie, możemy powiedzieć. Dzieje ludzkości potwierdzają to niejednokrotnie. Spośród takich samolubnych jednostek powstają dyktatorzy, tyrani, ci, którzy nie słuchają Pana Boga, nie żyją Jego słowem, nie dają się też przez inne autorytety prowadzić. Prawdziwa wolność nie polega tylko na pełnieniu własnej woli. Człowiek zostawiony samemu sobie, mając wolę osłabioną przez grzech i złe skłonności, którego silnie pociągają do złego, nie może być ani sam szczęśliwy w tym stanie, ani też nikogo nie uszczęśliwi. Musi więc oprzeć się na Bogu i Jego świętych prawach, aby mógł żyć na pewnym poziomie dobra, piękna prawdy, życia, osiągnąć w ten sposób szczęście i zadowolenie. Święci, którzy w wyższym stopniu zjednoczyli się z Panem Bogiem przez pełnienie Jego woli, osiągnęli większą miarę doskonałości, kierowali się cnotą posłuszeństwa oraz przeżywanym szczęściem, dlatego mogą się z nami podzielić swoim takim doświadczeniem. Jakie było posłuszeństwo u świętych? Nic nie jest tak dobre dla duszy jak posłuszeństwo, pisał święty Augustyn, gdyż największą ofiarę czyni posłuszny, gdy własną wolę cudzej woli poddaje. Poprzez posłuszeństwo składa w ofierze własną wolność, najcenniejszy możemy powiedzieć dar. Sam Pan Jezus nie mieczem, lecz krzyżem uczynił ziemię sobie poddaną. Co więcej, ten, kto pokazuje posłuszeństwo, zawsze pełni wolę Boga, nie dlatego, że polecenie władzy jest bezwzględnie zgodne z wolą Bożą, ale dlatego, że wolą Bożą jest, aby okazywać posłuszeństwo temu, kto stoi na czele wspólnoty.
Posłuszeństwo jest szczególną cnotą naśladowcy Chrystusa, który swoim posłuszeństwem odkupił rodzaj ludzki. Święty Ojciec Pio miał takie powiedzenie, że przełożeni mogą się mylić, kiedy dają nam jakieś polecenia, ale my się nie mylimy, kiedy ich słuchamy. Oczywiście przełożeni nie mogą proponować zła, zachęcać do zła, łamania Bożych przykazań, sumienia prawego i pewnego, ale właśnie kiedy człowiek poddaje swoją wolę, tak jak Chrystus poddał wolę swoją Ojcu, Bogu Ojcu, to wtedy właśnie jest zasługa. Święty Ignacy Antiocheński podaje powody, dla których mamy być posłuszni w Kościele. Pisał, że dla chwały tego, który nas umiłował, należy zachować posłuszeństwo bez jakiegokolwiek udawania, bo niewidzialnego biskupa się okłamuje, ale usiłuje się wprowadzić w błąd niewidzialnego. Tym niewidzialnym właśnie biskupem jest Chrystus. Sprawy te nie dotyczą tylko człowieka, ale Boga, który zna rzeczy ukryte. Istnieją tacy, którzy się powołują wprawdzie na biskupa, dalej pisze ten święty Ignacy Antiocheński, ale wszystko czynią bez biskupa. Tacy nie mogą mieć dobrego sumienia, a ich zgromadzenia nie są ważne ani zgodne z przykazaniem Pana Jezusa. Miłujący są posłuszni. Chrystus, któremu jest poddany cały wszechświat, był posłuszny swoim także ziemskim opiekunom. Jednak dobry przykład rodziców i przełożonych ułatwia dzieciom i podwładnym posłuszeństwo. Władza rodzica i przełożonego, podobnie jak wszelka władza w Kościele, winna odznaczać się duchem służby na wzór Jezusa Chrystusa, który nie przyszedł, aby mu służono, lecz aby służyć. Ewangelia Marka, 10 rozdział. Święty Hieronim zaś stwierdził, że Bóg nie potrzebuje naszego posłuszeństwa, lecz my potrzebujemy Jego rozkazów. Święty Jan od Krzyża mawiał, że bardziej Bóg żąda od ciebie choćby najmniejszego stopnia posłuszeństwa i uległości, niż wszystkich innych czynów, jakie chcesz podjąć dla Niego. Pozwól, napisał, by cię inni nauczali, rozkazywali ci, gardzili tobą i poddawali cię swej władzy, a będziesz doskonały. Ci, którzy dochowują posłuszeństwa, powiedział Jan Paweł II, mogą być pewni, że naprawdę pełnią misję i idą za Chrystusem, a nie dążą jedynie do spełnienia własnych pragnień i oczekiwań, tylko właśnie własnych. Dzięki temu wiedzą, że są prowadzeni przez Ducha Chrystusa i że nawet pośród największych trudności wspiera ich Jego niezawodna dłoń. Dlaczego, drodzy, mamy być posłuszni? Mamy naturalne skłonności do wydawania rozkazów i ogromną awersję, niechęć do posłuszeństwa.
A jednak o ileż użyteczne okazuje się dla nas posłuszeństwo od wydawania rozkazów. Posłuszeństwo jest kompendium doskonałości całego duchowego życia. Człowiek znajduje w posłuszeństwie unicestwienie swojego egoizmu, swojej pychy i prawdziwą wolność dziecka Bożego. Dobrze przyjęte i przeżyte posłuszeństwo uwalnia nas z egoizmu, z pychy, pomaga odnaleźć Pana Boga, a w nim całą Jego ludzkość. Posłuszeństwo jest najkrótszą drogą, aby dotrzeć do nieba, najkrótszą, najpewniejszą. Pan Jezus właśnie mówił, że przyszedł pełnić wolę Ojca. Mógł innymi sposobami nas zbawiać, ale właśnie nauczył się posłuszeństwa przez to, co wycierpiał Zbawiciel. Musi być coś wielkiego i bogatego w cnocie posłuszeństwa, skoro nasz Zbawiciel Jezus tak ją ukochał od urodzenia aż do śmierci, skoro wszystkich czynów swego życia dokonał w posłuszeństwie. Przez posłuszeństwo chcemy służyć pod rozkazem Jezusa Chrystusa, prawdziwego Króla, przywdziewać potęgę i świętą zbroję Jego posłuszeństwa. Posłuszeństwo jest podstawą i wsparciem każdej cnoty. Głupotą jest chcieć rozkazywać innym, kiedy nie można rozkazywać samemu sobie. Większą wartość posiada modlitwa człowieka posłusznego niż 100 000 modlitw człowieka nieposłusznego Panu Bogu, Jego Słowu czy prawowitej dobrej władzy. Gdzie panuje pokorne posłuszeństwo, tam triumfuje łaska. Kiedyś taka sytuacja ze świętej siostry Faustyny, z jej życia, kiedy Pan Jezus zlecił jej, aby poszła do przełożonej i prosiła o modlitwę, o nocne adorowanie, czuwanie. I kiedy święta Faustyna poszła do przełożonej, przełożona się rozgniewała, nie zezwoliła świętej Faustynie na dodatkowe modlitwy. Powiedziała, że siostra jest chora, co tu siostra wymyśla. Kiedy Pan Jezus po jakimś czasie objawił się świętej siostrze Faustynie, ta z pretensjami mówiła do Pana Jezusa: no widzisz, Panie Jezus, poszłam według Twego zalecenia, jeszcze zdenerwowałam przełożoną, skrzyczała mnie. I wtedy usłyszała, że spełniła swoje zadanie, bo potrzebuje Twego posłuszeństwa, a nie Twojej ofiary. Chrystusowi podoba się posłuszeństwo bardziej niż ofiara bez posłuszeństwa. Oczywiście ofiary są wskazane, ale właśnie w duchu posłuszeństwa możemy krzyżować naszą wolną wolę, nasz egoizm, naszą pychę, nasze właśnie ja. Jakie są granice posłuszeństwa? Jednak żaden człowiek nie może być zobowiązany na mocy posłuszeństwa słuchać kogokolwiek w tym, co jest wykroczeniem lub grzechem. Święci mawiali, niech nic się nie czyni bez twojej zgody, ale ty nie czyń nic bez zgody Boga. Święty Franciszek z Asyżu mawiał, jeżeli przełożony wyda jakieś polecenie niezgodne z podwładnym sumienia, wolno mu nie posłuchać, niech go jednak nie opuszcza. Kiedy jakieś ustawodawstwa proponują łamanie Bożych przykazań, zabójstwa, aborcje, rozwody. Trzeba nam nie posłuchać, dlatego że pierwsze właśnie to prawo Boże, które rodzi porządek, dobrobyt duchowy, społeczny. Jeżeli zabija się taką prawość, to wtedy są wojny, są skutki właśnie nieposłuszeństwa, czy owoce takiej złej decyzji. Jakie są negatywne skutki nieposłuszeństwa, kiedy nie pełnimy woli Bożej? Odrzucenie posłuszeństwa często niesie ze sobą poważną szkodę dla dobra osobistego, wspólnotowego. Nieposłuszeństwo oznacza odwrócenie się od Pana Boga plecami, zwrócenie się ku sobie i grzechowi. Jeżeli ucieka się od miłości, biegnie się w nienawiść, jeżeli od szczęścia, biegnie się w nieszczęście, jeżeli ucieka się od zbawienia, biegnie się w samopotępienie, jeżeli ucieka się od Pana Boga, to biegnie się właśnie do nieprzyjaciół zbawienia. Gdy mówimy Panu Bogu nie, wystawiamy na niebezpieczeństwo plan Boży, pomniejszamy siebie samych, skazujemy się na klęskę. Mamy tego przykład u pierwszych rodziców z raju, Adama i Ewy. Wiele osób, które nie słucha Pana Boga, ponosi konsekwencje. Kiedy nie żyjemy przykazaniami, Ewangelią, łaską uświęcającą, później ludzie się dziwią, że cierpią i pytają niekiedy, gdzie Pan Bóg, nie chodzą do kościoła, nie modlą się, nie żyją przykazaniami. Później sobie ktoś wyrządza krzywdę, zło, ponosi konsekwencje, ginie w nałogach i zadaje wtedy pytanie, gdzie Pan Bóg. Jeżeli się Pana Boga opuściło, jeżeli się Go nie słucha, to tak jakby kierowca łamał wszystkie przepisy ruchu drogowego, doszło do wypadku, no i później miał pretensje do Pana Boga albo do innych, że jak to się stało. No konsekwencja niestosowania się podczas tej podróży do zasad, do warunków, do przepisów. Tak samo Pan Bóg prowadzi nas drogą zbawienia. Jeżeli nie stosujemy się do Jego nauki, to wyrządzamy sobie krzywdę. Czasami jest z naszym życiem tak, jak mamy urządzenie GPS, wpisujemy adres podróży, celu podróży, no i wtedy, kiedy słyszymy komunikaty skręć w prawo, my jedziemy dalej, to wtedy zmienia się trasa, wydłuża się ta trasa, jakby urządzenie przelicza, dodaje kilometrów, dodaje czasu i czasami jest dyskomfort podróży po różnych trzeciorzędnych drogach możemy jechać. Tak samo w życiu duchowym, jeżeli nie słuchamy Pana Boga, to właśnie Duch Święty musi przeliczać naszą drogę, właśnie wydłuża się ta droga, droga do doskonałości, do świętości, do nieba, dodaje się czasu. To nieposłuszeństwo rodzi konsekwencje. Cnota posłuszeństwa, posłuszeństwo Bogu i Jego Kościołowi jest przede wszystkim postawą synowską. Czytamy w dokumencie właśnie Kościoła, jest ono tym rodzajem słuchania, w której potrafi się wczuć wyłącznie syn w obliczu Ojca, który oświeca pewnością, że Ojciec ma mu do powiedzenia i do ofiarowania tylko rzeczy dobre. To słuchanie przeniknięte ufnością, która sprawia, że syn przyjmuje wolę je ojca, pewny, że będzie to dla jego dobra. Jest to niepomiernie prawdziwsze w odniesieniu do Boga. Jeżeli mamy dobry obraz Boga i wiemy, że Bóg nas kocha i chce dla nas dobra, to właśnie tak jak małe dziecko w objęciach osoby kochanej, taty, mamy, dziadka, babci, czuje się pewne i wie, że to kochana osoba chce dla niego dobra, to wtedy właśnie jest to dziecko posłuszne. Jeżeli mamy dobry obraz Pana Boga i wiemy, że Pan Bóg jest miłością, mamy prawdziwy obraz biblijny, Chrystusowy, to wtedy będziemy posłuszni, bo wiemy, że Bóg dla nas chce dobra, doczesnego, duchowego i wiecznego. Jeżeli mamy zły, nieprawdziwy, fałszywy obraz Pana Boga, będziemy mieć problemy z posłuszeństwem, posłuchaniem Pana Boga, który dla nas chce dobra. Zły duch, wróg naszego zbawienia, chce właśnie naszego nieszczęścia. Bóg nas kocha, stąd posłuszeństwo jest jedyną drogą, która ma do dyspozycji osoba ludzka, istota rozumna i wolna, by w pełni urzeczywistnić samego siebie. Posłuszeństwo Bogu jest drogą wzrostu, a zatem wolności osoby, gdyż pozwala przyjąć wolę, aby rozwinąć w sobie to, co dobre. Pójście za Panem Jezusem nie może być przesiąknięte jak samotny żeglarz, ale dokonuje się we wspólnocie Łodzi Piotrowej, która opiera się burzom. Nasze posłuszeństwo wyraża się w tym, że wierzymy z Kościołem, w Kościele, dla Kościoła, że myślimy i mówimy, że razem służymy. W tym zawiera się zawsze i to, co Jezus zapowiedział Piotrowi, poprowadzą cię. Sam Pan Jezus prowadził Piotra, apostoła, ale także Piotr był prowadzony przez Ducha Świętego, przez jakąś wspólnotę, Kościół. Przyjrzyjmy się posłuszeństwu Maryi. Pełne posłuszeństwo tak pozwoliło Matce Bożej stać się właśnie Matką Jezusa, Matką naszego Zbawiciela. Po tym pierwszym fiat Maryi przyszło wiele razy powtarzać to słowo, aż do kulminacyjnego momentu ukrzyżowania Jezusa, kiedy stała pod krzyżem, uczestnicząc w straszliwym cierpieniu swego Syna. Właśnie z krzyża umierając, Jezus dał ją jako matkę i jej zawierzył nas jako synów. Możemy powiedzieć o takich trzech znamiennych aktach posłuszeństwa Matki Bożej na początku przy zwiastowaniu, kiedy powiedziała Panu Bogu: tak, chcę pełnić Twoją wolę, oto ja służebnica Pańska, ja Ciebie, Panie Boże, posłucham i zgadzam się na Twój plan. Drugie posłuszeństwo pod krzyżem, kiedy usłyszała właśnie i zgodziła się na cierpienia, na współofiarowanie swego życia Chrystusowi za ludzkość. Mówimy, że uczestniczyła w męce Pana Jezusa. Pierwsza była na drodze krzyżowej zgoda na cierpienie, na bolesne doświadczenie. I trzecie Maryi tak w wieczerniku, kiedy modliła się o dary Ducha Świętego.
Modliła się z Kościołem za Kościół, który tworzyła, a więc właśnie Matka Boża, która uczy nas tego posłuszeństwa, przeżywała tajemnice radosne, światła, szczęścia, chwały, ale również tajemnice bolesne. W liście, który ojciec Pio napisał 26 sierpnia 1916 roku do ojca Benedetto, swego kierownika, znajdujemy informację o jego wewnętrznym cierpieniu, którego doświadczał w realizowaniu ślubu posłuszeństwa, który był dla niego wszystkim i od którego nigdy nie chciał się uchylać. Jego posłuszeństwo nie tylko znajduje swój konkretny wyraz w relacji między podwładnym a przełożonym, albo między synem i ojcem, ale posiada szczególny fundament Boga. Działam jedynie po to, pisał ojciec Pio, aby być wam posłusznym, gdyż poznałem, że dla dobrego Boga to jest najmilsza rzecz, a dla mnie jest to jedyny środek, który pozwala mi mieć nadzieję na zbawienie i na odniesienie zwycięstwa. W krytycznych dniach w sierpniu 1923 roku, gdy nadeszła informacja o przeniesieniu go ojca Pio z San Giovanni Rotondo, ojciec Pio oświadczył, że chce być ślepo posłusznym poleceniom swoich przełożonych, gdyż ich głos jest dla mnie głosem samego Boga, któremu chcę dochować wierności aż do śmierci i z Jego pomocą będę posłuszny każdemu rozkazowi bez względu na to, ile by mnie to kosztowało. Kiedy dotarło rozporządzenie, że nie może odprawiać mszy świętej publicznie, ale tylko prywatnie w kaplicy klasztornej i że zakazuje mu się spowiadania, poczuł się zmiażdżony cierpieniem, ale milczał, przyjął wszystko posłusznie. Z tej okazji ojciec Agostino, jego kierownik, udał się do San Giovanni Rotondo, aby go ojca Pio pocieszyć. Nie mógł znieść widoku ojca Pio, który płakał jak dziecko i powiedział mu: jeśli ci to pasuje, zejdź z krzyża. Na to ojciec Pio odpowiedział krótko i zdecydowanie nie. Nie ma prawdziwego posłuszeństwa, jeżeli nie jesteśmy gotowi cierpieć. Stawiam sobie przed oczy, co Pan cierpiał, a wszystko staje się łatwe, mawiał ojciec Pio. Tak więc pełne cierpienia posłuszeństwo prowadziło stygmatyka do heroizmu. Kiedy Kościół zażądał od ojca Pio ofiary, aby nie odprawiał mszy świętej publicznie, nie odprawiał jej. Kiedy zażądał od niego ofiary, aby pozostał w ciszy i zamknięciu, pozostał w ciszy i zamknięciu. Kiedy zażądano od niego, aby przemówił, to przemówił. Aby się modlił, to się modlił. Aby odprawiał mszę, to odprawiał mszę świętą. Święty Ojciec Pio, właśnie tak jak wspomniałem, często powtarzał, że przełożeni mogą się mylić, bo takie mają rozeznanie, ale my się nie mylimy, kiedy ich słuchamy, czyli kiedy oni proponują nam inne dobro, inne rozwiązanie, ale nie po naszej myśli. Niech święty Ojciec Pio uczy nas i wymadla nam posłuszeństwo Panu Bogu, zasłuchanie się, posłuchanie Słowa Bożego, także posłuszeństwo Kościołowi w sprawach wiary i moralności, żebyśmy byli ulegli właśnie naszym umysłem, naszą wolą. Spodobało się Bogu zbawiać ludzi nie pojedynczo, ale we wspólnocie w Kościele. W Kościele jest obecny Chrystus, obecny Duch Święty i prowadzi nas Pan Bóg przez właśnie swoich także pasterzy. W Kościele dokonuje się nasze uświęcenie, nasze zbawienie. Tu nas Pan Bóg przygotowuje na spotkanie z sobą w niebie. Niech właśnie święci, którzy wiele cierpieli o dobrych owoców z tego posłuszeństwa, wiele też nacierpieli się z powodu posłuszeństwa, nas uczą tej wierności, wytrwałości w chwilach może naszych trudności. Matka Boża, która była posłuszna, Pan Jezus, który właśnie był posłuszny, niech duch posłuszeństwa w tym, co dobre, piękne, prawdziwe, zachęci nas do wytrwałości, wierności Panu Bogu i Jego Kościołowi.